Po tobie się wieszy.
Uwiesi się, uwiesi. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. No i co? Zapraszamy na film. Film będzie się działo.
Będzie się działo.
Film z kilku wypadów. Byliśmy tak, na Morskim Oku. Tam Beata złapała naprawdę bardzo dużego okonia. No, Kępa Potocka widzicie za mną jak zwykle. Gdzie jeszcze byliśmy?
Nie, tylko byliśmy na tych dwóch.
Nie, byliśmy jeszcze, słuchajcie, byliśmy na tym, na kanale Żerańskim. W dwóch miejscach byliśmy. To też sobie tam zobaczcie,
A faktycznie, był kanał teraz.
co tam było. No i z powrotem wróciliśmy na kanał, czy na kanałek, czyli na Kępę Potocką. No i tyle.
Jednak cały czas tu wracamy.
Cały czas wracamy na kanałek, jest dobrze. Także zapraszamy serdecznie na film.
Bo jak na razie to najwięcej mamy tutaj.
Tak, najwięcej tutaj złapaliśmy ryb. No dobra, to miłego oglądania. Beata jeszcze za mną tam walczy. Może coś wywalczy. No, sympatycznego. Ale nam się byk trafił. Pokaż tego byka.
Żywotne to tu życie.
<laughs> Nie, no kurde, normalnie rekord świata i okolic. Ale złapałaś. <laughs> A ja poszedłem co? No biorą tutaj, biorą. No chyba dobrze widać krówki. Bardzo miły i przyjemny widok. Ja tego headlighta założyłem. No chlapie się tutaj niemiłosiernie. Na 100% to jest boleń. Niestety nie wzięliśmy żadnych boleniowych przynęt. Tak naprawdę. Zobacz, jak coś chodzi po powierzchni. Widzisz? Zobacz.
Tak.
No.
Super.
Co chwila są przepiękne ataki.
To?
Co? No. Możesz założyć. Także będziemy próbować teraz na jakieś gumy, obrotówki. No zobaczymy. Beata teraz założyła nowy kolor kanibala. Ja też headlighta założyłem nowego, w nowych kolorach.
O, z takim żółtym celowniczkiem. Zobaczymy, czy tutaj coś podziała. A jeśli chodzi o ten kanał żerański, to dzisiaj tak wyszło po prostu na spontanie. Bo rano byliśmy na kanałku. I tak wpadło nam do głowy, żeby przyjechać tutaj na kanał żerański. I chyba parę razy tu przyjedziemy, bo nam się tu bardzo podoba. To zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś wpadnie. Będziemy tutaj... Do zmroku będziemy, co? Będziemy próbować dzisiaj. No, do zmroku zamierzamy tu być. Może coś tutaj wpadnie naprawdę. Dobra, nie przedłużam. Założyłem sobie przynętę i jedziemy z tematem. Bądźcie uważni, czujni, bo może dzisiaj jeszcze w tym filmie coś się pojawi. No i jest pierwszy mój okoń, to nawet ładny.
No, Beata mówiła, to jest
A już. Może jakoś się...
super. To znaczy, że warto było o tej porze wstać.
A nie. Zaraz go odhaczę i do wody. Taki kanałkowy. O, zobacz, jak ma tutaj przyżarty pióropusz.
Aha, ale go dziabło.
Widzisz, to widać. Widzisz?
No.
No coś go dziabnęło. No dobra. I do wody. Poszedł. O, jeszcze widzę go. O, ładnie wygląda. No dobra, tutaj. Może coś jeszcze się uwiesi. Myślałem, że mały szczupak. Wiesz, tak walnął, że...
Mhm.
Myślałem, że szczupaczysko.
No i super, gratulacje Krzysiu.
No i dzięki. Giganta złapałaś? 5:12. Pierwsza twoja ryba. Już idę do ciebie.
Bo jak on na trzy wziął, to ja nie umiem go odhaczyć.
Nie umiesz go odhaczyć?
Nie.
Tak łapczywie wziął?
Tak, na wszystkie trzy.
To zaraz ci pomogę. Pomożesz mi? Pomogę.
Nie bujaj się.
Pokaż. O, no rzeczywiście.
Tuka.
No to zaraz. O, ładny, wymiarowy. <laughs> No pokaż.
Taki.
O, jak zwykle to normalne, bo wiesz.
No, jak...
Ale dobra, trawa jest tutaj, ma jak wiesz.
No taka pierdółka.
Jaka pierdółka? Ryba. I do wody. I gratuluję.
I spierdzielaj.
No i gratulujemy. <laughs> Dobra, teraz ja może tutaj trochę poszpącę tutaj. No.
Jest.
O.
No, piękne. Ładna sztuka.
Ładny.
No. O, tak lekko zahaczony. O.
Nie no.
Ładny, nie?
Panie, u.
Ładny okoń, nie?
U. O.
27 cm, proszę bardzo.
Super. Bardzo ładne.
No już lecę. Płyń sobie. Poszedł.
Bardzo ładne.
No, pierwszy rzut Beaty. Nie ma. Widzisz, zaraz ja rzucę. Jaka mgiełka się unosi nad wodą, nie?
Zobacz,
Ale ryba.
to jest to.
O, patrz, widzisz, coś się tam chlapnęło. Już, leć, leć tam, leć.
To sobie.
Jest kolejny okoń. I też ładny. Zaraz go zmierzymy ładnie. Stój grzecznie. Ty! 28 centymetrów. Poczekaj. Ta. 28.
No to ja tak jak i mój wtedy, wczorajszy.
28 centymetrów.
No piękny.
No.
<clears throat> No nie no, Krzysiu, ty dzisiaj po prostu rozwaliłeś system.
No rozwaliłem, ale... Czekaj.
Śliczny, naprawdę.
Ale ładnie wziął.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No to ja tylko się dzisiaj mogę pocieszyć jednym okoniem. A ty?
Dobrze, dobrze, spokojnie. Jeszcze nie skończyliśmy dzisiaj łowić. No. Już. O, dobra.
Nie no, super. Uważaj.
No właśnie. Jeszcze jakby się piórka nastroszył, to by było fajnie.
Naprawdę super. Nie chcę.
Ale nie chcę.
Naprawdę pięknie.
Ładny okoń, 28 cm. Uj!
O!
Poszedł. Dobra, ale dobrze, że do wody.
Sam się
Nie, no taki śliski to wie. No i kolejny taki maluch. Wydłubany. Chodź kolego. Wracasz do wody. No, taki maluszek. Już śmigaj. No odpływaj sobie. A, już popłynął.
Chodź tutaj, mały, chodź. Pokaż się jeszcze tylko. Piękne kolory. I wracamy z powrotem do wody. Pięknie wygląda na tle tego kanałku. No, śmigaj.
Cieszę się. Bardzo.
Dobrze, dobrze.
Cieszę się, że w ogóle właśnie o tej porze przyjechaliśmy.
No to będziemy przyjeżdżać o tej porze.
Jednak to ranne jest.
No nie, no takiego okonia Beata złapała. Pięknego okonia złapałaś. Zaraz go zmierzymy. To jest 30 cm jak bite.
Czekaj, czekaj.
Bite. No spokojnie. Pokaż go.
Żeby mi nie uciekł.
Dobrze, dobrze, spokojnie, pokaż go.
Grzeczniutki jesteś.
Piękny. Piękny.
Pokaż mi.
Chodź go tutaj tak pokaż.
Grzbiecik.
Batko. Piękny okoń. Czekaj, z którą stronę? W tę stronę? Już go wypuszczamy. 28 cm okonia. Piękny.
Czekaj.
Połóż go. Gdzie on jest? Tutaj, tu, spokojnie, spokojnie.
Tu, tu, tu. O, tu, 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 tu. Poszedł.
Ale ty, ale jak on ładnie wygląda. Zobacz. Jaka duża, nie?
No, super.
Tak, jak Beata przed chwilą powiedziała, i tak kończy się nasza <laughs>
No, dzisiejsza przygoda.
dzisiejsza, wczorajsza, dzisiejsza przygoda.
Idziemy tu do zielonego szerszenia.
Jak się podoba... A, tak, idziemy do samochodu. Jak się podobało, to łapka w górę. Jak się nie podobało, łapka w dół. Jak ktoś jest nowy i chciałby śledzić nasze losy. Nasze losy, jak powiedziałem, kurde.
Trudne sprawy.
Nasze trudne sprawy, trudne sprawy. Malanowski, nie? <laughs> Nie, dobra, jak ktoś będzie chciał śledzić nasze przygody wędkarskie, to czerwony przycisk można wcisnąć i wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych naszych filmach. No a teraz żegnamy Was. Na razie trzymajcie się. <laughs> Musimy przejść przez ulicę. Hej.